Nie masz prawa podważać mojej decyzji, Laura.
We Fuck yourself, Susanna.
Głos Aleksandra Rajskiego odbił się od szklanych ścian gabinetu, jak echo wystrzału. Za oknem deszcz rozmywał panoramę Warszawy, a Laura Kwiatkowska stała naprzeciwko niego, wyprostowana, z chłodnym spokojem w oczach, który tylko pozornie ukrywał emocje. Nie mam prawa? Powtórzyła cicho, ale z takim spokojem, że Aleksander instynktownie się cofnął. Mam obowiązek, Aleksander. Kiedy widzę, że plan, który podpisujesz, zniszczy ludzi, którzy ci ufają, nie będę siedzieć cicho. Na jego biurku wciąż leżał raport. Czerwone korekty na marginesach przypominały ślady po krwi. W tej firmie nie ma miejsca na emocje, tylko wyniki, rzucił, przestając ją nawet obserwować. Ty zapomniałaś, czym jest lojalność. Laura uśmiechnęła się krzywo. Nie, Aleksander. To ty zapomniałeś, czym jest człowiek. Przez chwilę panowała cisza. Tylko dźwięk klimatyzacji i uderzenia deszczu o szyby. Rajski podniósł wzrok. Zimny, kontrolowany. Taki, jakim potrafił zamrozić całe sale konferencyjne. Jesteś zwolniona. Ze skutkiem natychmiastowym. W tej chwili coś w niej pękło. Nie ze złości, z rozczarowania. Wiesz, co jest w tym wszystkim najbardziej ironiczne? Zapytała spokojnie, zbierając z biurka swoje notatki. Że jeszcze miesiąc temu mówiłeś, że jestem twoim najcenniejszym człowiekiem. Każdy jest cenny, dopóki nie staje się problemem, odparł lodowato. Nie odwróciła się na pożegnanie. Zanim drzwi się zamknęły, powiedziała tylko: kiedyś zrozumiesz, że nie wszyscy walczą o władzę. Niektórzy walczą o sens. Drzwi zatrzasnęły się z głuchym trzaskiem. I wtedy gabinet, dotąd pełen aury zwycięzcy, nagle wydał się Aleksandrowi zimny, obcy i pusty. Minęły trzy tygodnie. W korporacyjnym świecie to wieczność. Nowy projekt Rajskiego, Venture Nova, miał być jego największym sukcesem. Zamiast tego przyniósł mu pierwsze publiczne potknięcie w karierze. W sali zarządu unosiło się napięcie. Aleksander, inwestorzy się wycofują. Potrzebujemy nowych danych, mówiła jego prawa ręka, Marta. Dane są poprawne, warknął. Problem jest w wykonaniu. Wiedział jednak, że to nieprawda. Problemem było to, że Laura miała rację. To ona ostrzegała, że model kosztowy jest zbyt ryzykowny, że nie można wchodzić na rynki bez lokalnych analiz. Ale wtedy Aleksander widział tylko jej brak lojalności.
Otworzył laptopa, szukając raportu, który kiedyś wyrzucił do kosza. Nie znalazł. Za to zobaczył coś innego. Na branżowym portalu błyszczał nagłówek. Była menedżerka Rajski Global. Otwiera własny startup. Nowa wizja strategii zrównoważonego biznesu, zdjęcie Laury. Uśmiechniętej, spokojnej, pewnej siebie. Podpis. Laura Kwiatkowska, założycielka Human Strategy. Rajski poczuł, jak coś w nim zadrżało. Nie zazdrość, nie gniew. Coś gorszego, respekt. Wieczorem długo siedział w pustym biurze. Nocne światła Warszawy odbijały się w szkle niczym w oceanie błysków. Miał wszystko. Pieniądze, markę, władzę. Ale pierwszy raz od dawna czuł, że coś wymknęło mu się spod kontroli. Otworzył szufladę i wyciągnął z niej wizytówkę, którą Laura zostawiła pół roku temu po jednej z konferencji. Jeśli kiedyś zechcesz budować coś ludzkiego, zadzwoń. Ironia losu. Kiedy ją zwalniał, uważał te słowa za naiwne. Teraz brzmiały jak wyzwanie. W międzyczasie Laura siedziała w małym biurze, w starej kamienicy przy Hożej. Nie miała szklanego biurka ani asystentki, ale miała zespół pięciu ludzi i pierwszy duży kontrakt, dokładnie taki, jaki odrzucił Rajski. Pamiętała jego ton, jego chłód, jego lekceważenie, ale zamiast mściwej satysfakcji czuła spokój. Szefowo, mamy zaproszenie z Kongresu Innowacji, powiedział jej współpracownik. Chcą, żebyś wystąpiła w panelu. Z Rajskim. Laura uniosła brwi. Z Rajskim? Tym Rajskim? Tym samym. Temat: wartości w biznesie. Czy to jeszcze ma znaczenie? Parsknęła cicho śmiechem. To się nazywa ironia. Kilka dni później, na sali konferencyjnej w hotelu Bristol, setki osób biły brawo po jej wystąpieniu. Laura mówiła o odpowiedzialności, o empatii, o tym, że strategia to nie tylko liczby, ale też ludzie. W pierwszym rzędzie siedział Aleksander Rajski, słuchając jej w milczeniu. Nie jak rywal, jak ktoś, kto właśnie zrozumiał, że wyrzucił ze swojego życia jedyną osobę, która miała odwagę powiedzieć mu prawdę. Kiedy schodziła ze sceny, spojrzenia ich się spotkały. W jego oczach po raz pierwszy nie było władzy. Była prośba. Dzień dobry, pani Kwiatkowska. Dzwonię w imieniu pana Rajskiego.
Laura aż się zatrzymała w pół kroku. Stała w kuchni swojego nowego biura, trzymając kubek z kawą i patrząc na parującą ciecz, jakby właśnie usłyszała, że świat się zatrzymał. Przepraszam, kto? Zapytała spokojnie, choć serce zaczęło bić szybciej. Pan Aleksander Rajski. Chciałby umówić się na spotkanie. Zapadła krótka cisza. Laura spojrzała przez okno na podwórko starej kamienicy. Dzieci bawiły się w berka. Ktoś podlewał kwiaty. A ona pomyślała, że jeszcze pół roku temu to ona była w jego świecie. Szybkim, chłodnym i pełnym szklanych ścian. Nie sądzę, żebyśmy mieli o czym rozmawiać, odpowiedziała po chwili. Powiedział, że to w sprawie współpracy. Kubek stuknął o blat. Współpracy? Powtórzyła, jakby to słowo miało gorzki posmak. Asystentka dodała cicho, prawie konspiracyjnie. Pani Lauru, on brzmiał inaczej. Prosił, żeby przekazać, że to ważne. Laura milczała. Wiedziała, że Rajski nie używał słowa proszę. Nigdy. Dobrze. Powiedz mu, że jeśli to naprawdę ważne, niech przyjdzie jutro o dziesiątej. Ale nie do hotelu. Do mojego biura. Następnego dnia Warszawa pachniała deszczem i kawą. Laura przyszła wcześniej. Nie z nerwów, a z chęci kontroli. Jej biuro było małe, ale przytulne. Ceglane ściany, regały z książkami o strategii i psychologii, kilka roślin. Miejsce, które oddychało ludzkim ciepłem, a nie sterylnym luksusem. O dziesiątej zero zero zadzwonił dzwonek. Zza drzwi wyłonił się Aleksander Rajski, w granatowym płaszczu, z cieniem zmęczenia pod oczami. Wyglądał inaczej niż ten człowiek, który wyrzucił ją z pracy. Mniej jak prezes, bardziej jak ktoś, kto zrozumiał, że władza nie chroni przed samotnością. Dziękuję, że mnie przyjęłaś, powiedział cicho, zamykając drzwi za sobą. Laura skrzyżowała ręce. Nie przypominam sobie, żebym miała wybór, kiedy to ty wyrzucałeś mnie z biura. Na jego ustach pojawił się cień uśmiechu. Cóż, wtedy uważałem, że mam rację. I co się zmieniło? Aleksander usiadł naprzeciwko niej. Oparł dłonie na kolanach, jakby chciał znaleźć właściwe słowa. Wszystko. Spojrzał jej prosto w oczy. Mój nowy projekt się sypie. Straciłem inwestorów. Ludzie odchodzą. Nie mam kogoś, kto potrafi połączyć liczby z intuicją.
I pomyślałeś o mnie? Zapytała spokojnie. Tak, bo ty potrafisz coś, czego ja nie umiem, przyznał. Widzieć sens tam, gdzie inni widzą tylko tabelki. Przez moment żadne z nich się nie odezwało. Za oknem przejechał tramwaj, rozlewając cichy, metaliczny dźwięk. Nie przyszłam tu po komplementy, Aleksander. Jeśli chcesz, żebym wróciła do twojej firmy, to zapomnij, powiedziała, nie odrywając od niego wzroku. Nie chcę, żebyś wróciła, odchrząknął. Chcę, żebyś została moją wspólniczką. Laura zamrugała, jakby nie dosłyszała. Twoją... czym? Wspólniczką. Chcę, żebyś objęła połowę udziałów w nowym projekcie. Chcę, żebyśmy zbudowali coś razem. Śmiała się. Ale to nie był śmiech wesoły, raczej gorzki. Wyrzuciłeś mnie za nielojalność, Aleksander. Nazwałeś emocje słabością. A teraz chcesz, żebym była twoim partnerem? Bo zrozumiałem, że bez emocji nie ma ludzi, powiedział po chwili. A bez ludzi nie ma firmy. Ta cisza, która zapadła, była gęstsza niż kiedykolwiek. Laura widziała w nim człowieka, którego kiedyś podziwiała, a potem nienawidziła. Teraz nie wiedziała, co czuje. Dlaczego ja? Spytała w końcu. Bo tylko ty się mnie nie bałaś. Rozmowa trwała godzinę. Rajski rozłożył przed nią plik dokumentów, szkic projektu, plan finansowy. Wszystko dopięte, logiczne. A jednak brakowało w tym duszy. Wiesz, że to nie zadziała, jeśli będziesz chciał mieć kontrolę nad wszystkim, powiedziała po chwili. Wiem. Spojrzał na nią poważnie. Dlatego chcę, żebyś miała równe prawa. Laura podniosła brwi. Aleksander Rajski, król kontroli, oddaje połowę władzy? Nie wierzę. Uśmiechnął się lekko. Nie chodzi o wiarę. Chodzi o to, że pierwszy raz naprawdę potrzebuję kogoś, komu mogę zaufać. Jej spojrzenie złagodniało. W tej jednej chwili zobaczyła w nim coś, czego nigdy wcześniej nie widziała. Pokorę. Dobrze, powiedziała w końcu. Dam ci odpowiedź za tydzień. Ale nie dlatego, że potrzebuję czasu. Tylko dlatego, że chcę zobaczyć, czy mówisz prawdę. Zgoda. Wstał powoli. Cokolwiek zdecydujesz, będę to szanował. Podszedł do drzwi, po czym zatrzymał się i spojrzał na nią jeszcze raz.
Laura, nie chodzi tylko o projekt. Wiesz o tym, prawda? Zamarła. Nie odpowiedziała. Drzwi zamknęły się cicho, a w biurze znów zapachniało kawą i papierem. Laura opadła na fotel, patrząc na dokumenty, które zostawił na biurku. Pod nimi leżała kartka, którą niechcący wysunął z teczki. Jej własny cytat, sprzed miesięcy, zapisany jego charakterem pisma. Strategia bez człowieka jest jak mapa bez kierunku. Laura uśmiechnęła się pod nosem. Nie wiedziała jeszcze, czy mu wybaczy. Ale po raz pierwszy od dawna pomyślała, że może ta historia dopiero się zaczyna. Tydzień później Aleksander Rajski siedział w swoim biurze, wpatrzony w ekran laptopa, który od godziny wyświetlał to samo zdanie w mailu. Spotkajmy się jutro. Tylko my dwoje. Godzina dziewiąta. Kawiarnia przy Foksal Laura. Krótko, bez żadnych formalności. Bez pan, bez szanowny. Po prostu Laura, tak jakby przeskoczyli kilka warstw historii, a zarazem żadnej nie zapomnieli. Kawiarnia przy Foksal była niewielka, ale elegancka. Drewniane stoły, jazz w tle, zapach świeżych croissantów i mokrej ulicy po porannym deszczu. Rajski wszedł punktualnie, jak zawsze. Ona już tam była. Siedziała przy oknie, w szarej marynarce i prostych włosach spiętych w koczek. Bez ostentacji, bez maski. Ale jej spojrzenie miało tę samą siłę, którą pamiętał. Pewność siebie kobiety, która przetrwała coś więcej niż zwolnienie. Witaj, Aleksandrze, powiedziała z lekkim uśmiechem, nie wstając. Dziękuję, że przyszłaś. Usiadł naprzeciwko. Przez chwilę żadne z nich się nie odzywało. Kelner przyniósł kawę, a cisza między nimi była niemal fizyczna. Powiedziałaś, że mam to udowodnić, zaczął w końcu. Więc powiedz, czego ode mnie oczekujesz? Laura upiła łyk cappuccino i spojrzała mu prosto w oczy. Prawdy. Prawdy? Tak. Chcę wiedzieć, dlaczego naprawdę mnie wyrzuciłeś. Jego głos był spokojny, ale każde słowo cięło powietrze jak brzytwa. Nie o raport chodziło, nie o błędy. Chcę wiedzieć, dlaczego nie potrafiłeś wtedy słuchać. Aleksander spuścił wzrok. Po raz pierwszy wyglądał jak człowiek, nie jak prezes. Bałem się, powiedział po chwili. Czego? Że stracę kontrolę, że ktoś inny może mieć rację, a zwłaszcza, że to będziesz ty. Laura wzięła głębszy oddech. A teraz? Teraz boję się, że nie dostanę drugiej szansy. Na jego twarzy nie było gry. Żadnej korporacyjnej fasady, żadnego chłodu. Tylko szczerość. Surowa i zaskakująca.
To dobrze, powiedziała cicho, bo tym razem to ja stawiam warunki. Aleksander skinął głową. Słucham. Laura pochyliła się lekko nad stołem. Jeśli mam być twoją wspólniczką, nie będę cieniem twoich decyzji. Nie chcę logo z twoim nazwiskiem. Nie chcę tytułu asystentki zarządu, jak dawniej. Chcę równego głosu, równego udziału i równego szacunku. To już ci obiecałem. To nie wszystko. Uśmiechnęła się delikatnie. Chcę, żebyś pojechał ze mną. Dokąd? Do Łodzi. Tam jest firma, z którą kiedyś chciałam współpracować, ale twoja korporacja ich zniszczyła. Spojrzała na niego uważnie. Jeśli mam ci zaufać, chcę zobaczyć, czy potrafisz naprawiać błędy, nie tylko podpisywać umowy. Rajski milczał dłuższą chwilę. Chcesz, żebym przeprosił? Nie mnie. Ich. Na jego twarzy pojawił się cień zaskoczenia, może nawet irytacji. Ale Laura tylko czekała. Wiedziała, że ten moment był kluczowy. W końcu westchnął. W porządku. Zróbmy to po twojemu. Dwa dni później siedzieli w samochodzie, jadąc autostradą w kierunku Łodzi. Nie rozmawiali wiele. W radiu grał Miles Davis, a za oknem słońce przebijało się przez chmury. To była cisza innego rodzaju, nie między wrogami, lecz między ludźmi, którzy uczą się na nowo oddychać obok siebie. W końcu Laura odezwała się pierwsza. Wiesz, co mnie wtedy najbardziej bolało? Co? Że nie walczyłeś. Wyrzuciłeś mnie, jakbyś wyrzucał raport z błędem. Bez chwili wahania. Aleksander spojrzał na nią. Gdybym wtedy pozwolił sobie na emocje, straciłbym wszystko, co zbudowałem. A nie pomyślałeś, że może to właśnie brak emocji sprawił, że zacząłeś tracić? Odparła łagodnie. Uśmiechnął się gorzko. Dobrze, że już nie pracujesz w H R. Zabiłabyś mnie argumentami. Nie potrzebuję H R. Potrzebuję człowieka, który przestał udawać, że ma zawsze rację. Kiedy dotarli do Łodzi, zatrzymali się przed starym budynkiem dawnej fabryki. Na drzwiach szyld Green Core Solutions. Laura wysiadła pierwsza. W powietrzu czuć było zapach farby i metalu, tej surowej, prawdziwej pracy, jaką zawsze ceniła. W środku przywitał ich mężczyzna w średnim wieku. Pani Kwiatkowska, nie spodziewałem się pani zobaczyć, urwał, gdy zauważył Aleksandra. O, widzę, że przywiozła pani swojego byłego szefa. Laura lekko się uśmiechnęła. Byłego szefa. Obecnie potencjalnego wspólnika.
Aleksander wyciągnął rękę. Panie Mikołaju, wiem, że moja firma nie potraktowała pana uczciwie. Przyszedłem to naprawić. Mężczyzna spojrzał na niego uważnie, po czym uścisnął mu dłoń. Lepiej późno niż wcale, panie Rajski. Laura przyglądała się tej scenie z mieszaniną ulgi i zaskoczenia. Po raz pierwszy zobaczyła, że Aleksander potrafi schować dumę w kieszeń. Po spotkaniu, wracając do samochodu, zapytała: dlaczego to zrobiłeś? Bo chciałem, żebyś zobaczyła, że umiem słuchać. Jej uśmiech był szczery. To pierwszy dobry krok, Aleksandrze. Ruszyli w drogę powrotną. Tym razem milczenie było inne, lżejsze. Gdy zjechali z autostrady, Aleksander odważył się zadać pytanie, które dręczyło go od dawna. Więc co z naszą współpracą? Laura odparła po chwili. Jeszcze nie wiem, czy ci ufam, ale jeśli chcesz, żebym była twoją wspólniczką, musisz mi to udowodnić nie słowami, tylko czynami. A jeśli mi się uda, wtedy nie będziesz mnie musiał prosić. Sama zaproponuję, żebyśmy zaczęli od nowa. Patrzyli na siebie przez moment. Potem Laura odwróciła wzrok, spoglądając przez szybę na zachodzące słońce. W jej oczach nie było już gniewu. Była ciekawość. Wieczór był chłodny, a niebo nad Warszawą, przecięte smugami świateł, wyglądało jak pulsujące serce miasta. Laura siedziała w swoim biurze na Hożej, wpatrzona w makietę nowego projektu, który wspólnie z zespołem miała zaprezentować za dwa dni. Mimo zmęczenia nie potrafiła się oderwać. Wszystko w niej mówiło, że coś się właśnie zmienia. Telefon zawibrował. Aleksander Rajski. Zawahała się chwilę, ale odebrała. Halo? Laura, jutro, dziewiąta rano. Sala konferencyjna Rajski Global. Przyjdź proszę. Po co? Zapytała chłodno. Chcę ci coś pokazać. Coś, co powinienem zrobić już dawno. W jego głosie nie było ani cienia rozkazu. Brzmiał miękko, ludzko. To wystarczyło, żeby następnego ranka zjawiła się w siedzibie firmy, którą kiedyś opuściła z podniesioną głową i ściśniętym sercem. Kiedy przekroczyła próg sali konferencyjnej, na moment zabrakło jej tchu. Na ścianie wisiał nowy projekt logo. Rajski i Kwiatkowska, Human Strategies. Pod spodem motto: wartość zaczyna się od człowieka. Wokół stołu siedzieli dawni menedżerowie, zaskoczeni nie mniej niż ona. Aleksander stał przy ekranie z prezentacją. W rękach trzymał pilota, ale jego wzrok był skupiony tylko na niej.
Dziękuję, że przyszłaś. Uśmiechnął się lekko. Wczoraj zatwierdziłem nowy projekt restrukturyzacji. Ten budynek, ta firma, to wszystko. Nie ma sensu bez ludzi, którzy naprawdę wierzą w to, co robią. Zrobił krótką pauzę. Dlatego od dziś nie chcę już być jedynym właścicielem. Współtworzymy nowy podmiot. Połowa dla mnie. Połowa dla ciebie. W sali zapanowała cisza. Laura patrzyła na niego z niedowierzaniem. Aleksandrze, czy ty wiesz, co właśnie zrobiłeś? Tak, odpowiedział bez wahania. Oddałem kawałek kontroli komuś, komu naprawdę ufam. Nie chodzi o zaufanie, powiedziała powoli. Chodzi o to, że w końcu zrozumiałeś, iż sukces to nie tylko bilans, ale też ludzie, którzy stoją za nim. Spojrzał na nią z lekkością, której nigdy wcześniej nie widziała. Właśnie dlatego potrzebuję ciebie. Nie po to, żebyś naprawiała moje błędy, ale żebyś przypominała mi, po co to wszystko. Po spotkaniu wyszli razem na taras na dachu. Warszawa rozciągała się pod nimi w złotych refleksach świateł. Wiatr przynosił zapach jesieni. Laura oparła się o balustradę. Wiesz, kiedyś myślałam, że nigdy więcej nie postawię tu nogi. A jednak jesteś, bo widzę, że przynajmniej próbujesz. Próbuję od tamtej chwili, kiedy wyszłaś z mojego gabinetu i zatrzasnęłaś drzwi, przyznał. Wtedy pierwszy raz zrozumiałem, że wygrywać to nie to samo, co mieć rację. Uśmiechnęła się lekko, odwracając wzrok. Czasem najtrudniej jest nauczyć się przegrywać z klasą. Może dlatego dopiero teraz jesteśmy gotowi, żeby wygrać razem. Spojrzał na nią. Nie jak na pracownicę. Nie jak na rywalkę. Jak na kobietę, która była jego lustrem, tą, która widziała w nim nie potwora, ale człowieka zagubionego w ambicjach. Laura, zaczął cicho. Wiesz, że nie chodzi tylko o firmę, prawda? Zamilkła. W powietrzu zawisła cisza cięższa niż deszczowe chmury nad miastem. Domyślałam się, odpowiedziała w końcu. Ale chciałam, żebyś sam to powiedział. Podszedł bliżej. Ich dłonie spotkały się mimochodem, jakby zupełnie przypadkiem. Ale oboje wiedzieli, że nic w tym nie było przypadkowego.
Kiedy cię zwolniłem, myślałem, że tracę dobrego pracownika. Nie wiedziałem, że tracę coś znacznie cenniejszego. To się nazywa karma, powiedziała z lekkim uśmiechem. Wraca wtedy, gdy człowiek jest gotów zrozumieć, za co. Więc jestem gotów. Nie odpowiedziała słowami. Zamiast tego wyciągnęła dłoń i podała mu długopis, który nosiła w torebce. Ten sam, którym kiedyś podpisywała wypowiedzenie. Skoro mamy zaczynać od nowa, podpiszmy to tym samym piórem. Niech historia zatoczy krąg. Wziął długopis, a ich palce znów się zetknęły. Tym razem nie było chłodu. Było ciepło, spokojne, dojrzałe, prawdziwe. Tydzień później logo Rajski i Kwiatkowska wisiało już na nowej siedzibie firmy, mniejszej, ale pełnej życia. W otwartym biurze ludzie rozmawiali, śmiali się, wymieniali pomysły. Aleksander i Laura stali przy oknie, obserwując ten ruch, jak rodzice patrzący na dziecko, które właśnie stawia pierwsze kroki. Myślisz, że to się uda? Zapytał on. Myślę, że nie musi się udać. Wystarczy, że będziemy to robić z sensem, odpowiedziała. Spojrzał na nią z tym samym błyskiem, który kiedyś znaczył władzę, a teraz wdzięczność. Wiesz, że mógłbym się od ciebie jeszcze wiele nauczyć? Nie mów tego głośno, bo zarząd uzna, że coś ci się stało, odparła z błyskiem humoru. Roześmiał się, a jej śmiech dołączył do jego. Świat, który kiedyś był dla nich polem bitwy, teraz stał się wspólnym miejscem. Gdy wychodzili wieczorem, zamykając drzwi nowego biura, Laura zatrzymała się w progu. Aleksandrze. Tak? Tym razem, jeśli coś pójdzie nie tak, nie zwalniaj mnie. Nie zwolnię. Uśmiechnął się. Teraz jesteśmy po tej samej stronie. I po raz pierwszy od dawna oboje naprawdę w to uwierzyli.